Wyjebane w twoje żale mam. Niewielu rozumie, czasem nie rozumiem sam. Ile pojebanych faz, tyle ile chorych jazd. Ale hoops, tak już bywa, robię, nie liczę na fart. Co to kurwa jest? Twój szczyt to jest dla mnie mini mini. Jeszcze chwila, ci pokażę, co to wynik. Coś mówili, ja się trochę pomylili. Ja zebrałem siły, robię kurwa rap, to pozamykali pizdy. Twoje flow to jest misiek, moje grizzly. Byłem tutaj sama i tak robię liczby. Młodozi self-made, kierunek to szczyt. Widzę to na ścianie, teraz nie mów nic. Parę chwil, parę lat, parę sytuacji, brat. Za ten pojebany czas to as leci razy dwa. Twoi ludzie szybki out, moi ludzie szybki out. Będą mieli wiele, jeszcze chwila, start. Parę chwil, parę lat, parę sytuacji, brat. Za ten pojebany czas to as leci razy dwa. Twoi ludzie szybki out, moi ludzie szybki out. Będą mieli wiele, jeszcze chwila, start.